Wieczorem dwudziestego szóstego lipca Polska podjęła szturm na mury miejskie, który barwnie opisuje Jan Długosz. W godzinach wieczornych doszło do walki, gdyż wojsko królewskie usiłowało wedrzeć się do miasta Malborka, a wrogowie z wielką odwagą nie dopuszczali do ich wtargnięcia. Ponieważ wobec ogromnej przewagi liczebnej Polaków padła w niej znaczna liczba wrogów, ci ostatni musieli się schronić do zamku i ustąpić z miasta Malborka, które było w ich posiadaniu. Pierwszy wtargnął do miasta rycerz Jakub Kobylański herbu Grzymała, drugi Dobiesław z Oleśnicy herbu Dębno, a za nimi poszli inni. Gdyby im przyszły z pomocą z równą odwagą wojska królewskie, można by było w tym momencie zdobyć zamek. Stał bowiem otworem dostęp do niego przez wielką, niezamurowaną dziurę, przez którą żołnierze mogli się wedrzeć. Polacy zmarnowali wówczas sposobność rozsądnego pokierowania sprawą i zdobycia zamku Malborka, gdy los Krzyżaków tak się układał.
Gladiator.
Panie! Pozwól raz jeszcze spróbować! Na nich! Chorągwie! Naprzód!